Dobry wieczór Państwu. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego programu Z buciorami w życie. Dzisiaj prawdziwa gratka dla wszystkich fanów polskiej muzyki, ponieważ naszymi gośćmi jest gorąca para polskiego show biznesu. Znani, a jednocześnie bardzo tajemniczy. Kajra oraz jej mąż Sławomir Paweł Zapała.
Cześć, to Sławomir. Ja przepraszam, tylko po prostu nikt w Polsce, nawet moja żona nie wie, że mam na drugie Paweł i tak bym wolał, żeby, żeby tak zostało po prostu.
Ty masz na drugie Paweł?
No mam Paweł.
A, czyli nie używamy imienia Paweł.
Tak, Sławomir tak, Paweł nie.
Dobrze, w takim razie zapewniam pana, że imię Paweł więcej nie padnie w tym programie. Natomiast tak sobie myślę, że Paweł to bardzo ładne imię. Teraz Pawłów właściwie już prawie nie ma.
No w sumie wie pan, mój pradziadek miał na imię Paweł, brat mojego dziadka miał na imię Paweł.
No mój dziadek też miał na imię Paweł, tato też miał na drugie Paweł.
Tak, ale po prostu jakoś się nie przekonałem do tego imienia, także wolałbym po prostu, żeby w Polsce nie kojarzono mnie z tym Pawłem.
Dobrze, to może zostawmy tego Pawła, żeby nie utrwalał się w świadomości naszych widzów. I przejdźmy może do tego, że spośród naszych rodzimych gwiazd muzycznych jest pan tą najbardziej tajemniczą.
Tak.
Jak oka w głowie strzeże pan swojej prywatności.
Dokładnie. Ja po prostu, wie pan, uważam, że jakieś tam problemy rodzinne, brudy, to trzeba zostawiać w domu dla siebie.
I od lat jest pan w tej materii niezwykle konsekwentny.
Tak, to jest kwestia zasad. Po prostu na przykład wczoraj się z żoną potwornie pokłóciliśmy. Po prostu się zwracaliśmy do siebie po chamsku.
Oj tak.
Padło parę wulgarnych słów, poleciało.
Oj, poleciało też kilka ciężkich przedmiotów.
Tak, ale po prostu to się działo w czterech ścianach i nikt, podkreślam, naprawdę nikt o tym nie wie.
Naprawdę jestem pod wrażeniem. Pokłócić się w taki sposób, zwyzywać z żoną, a jednocześnie zrobić to tak, żeby nikt się nie dowiedział.
Hmm.
W tym ogólnym zalewie codziennego chamstwa naokoło nas to jest postawa godna naśladowania. Można powiedzieć, że jest pan takim współczesnym dżentelmenem.
No, robię co mogę.
Tak. Panie Sławomirze, pan nigdy nie udziela wywiadów.
Nigdy.
Może jednak da pan się kiedyś namówić?
Raczej nie.
Na pytania dziennikarzy również pan nie odpowiada.
Tak, nie odpowiadam.
Nam nie kusi pana takie y, życie celebryty, ciągłe bycie na świeczniku.
Wie pan co, mnie życie celebryty w ogóle nie interesuje. W ogóle ciężko mi zrozumieć takie pokazywanie przez celebrytów w telewizji swoich żon.
Ja też tego nie rozumiem.
A już proszę pana, najgorsze, najgorsze to jest sprzedawanie wizerunku do telewizji, do prasy swoich własnych dzieci.
Państwo by tego nigdy nie zrobili?
Absolutnie.
Nawet, nawet za pieniądze?
Absolutnie, Sławomir, udowodni panu.
Proszę bardzo, ja mam tutaj zdjęcie naszego Igorka.
A to jest państwa starszy syn, tak?
No.
Młodszy, starszy to jest Adam, ma piętnaście lat i ostatnio znalazłem Playboya pod jego łóżkiem. Mam jeszcze jedno takie nieślubne dziecko, ale akurat żona o tym nie wie, bo to jest dziecko z opiekunką, nie chciałbym o tym rozmawiać.
Znaczy o opiekunce, tak?
Tak, o Marysi.
No.
No, niech pan po prostu popatrzy na to zdjęcie.
Jakby pan mógł tak bardziej do kamery, może tak.
Proszę bardzo. Proszę spojrzeć na tę ufną, delikatną buzię. Czy kogoś takiego bez zapytania o zgodę można sprzedać do telewizji, do prasy? Mnie się to w pale nie mieści, a niektórzy tak robią.
Muszę powiedzieć, że wasi synowie to prawdziwi szczęściarze. Rzadko teraz można spotkać rodziców z takimi niezłomnymi zasadami.
Tak, no staramy się ich chronić tak jak możemy. Oczywiście nie, nie zawsze się to udaje. Na przykład y, ostatnio w szkole spotkałem takiego człowieka z aparatem.
Paparazzi.
Tak, taki, że tak powiem, łapiduch, wolę powiedzieć. Po prostu tak się zdenerwowałem. Doznałem takiego szoku, taki nerw mnie złapał. Ja oczywiście teraz siedzę spokojnie, ale wtedy po prostu podszedłem do tego człowieka i wie pan, co mu pokazałem?
O.
Co?
No, no!
Oj, o, ostro.
O, niech się pan nie dziwi, no nerwy puszczają w takim, w takiej sytuacji, no.
No ale to oznacza, że komuś udało się namierzyć szkołę Igora.
No niestety, bo tam bardzo łatwo trafić do tej szkoły. Po prostu jedzie pan Bluszczańską w kierunku centrum, potem skręca pan w Czerniakowską i już jest. Do tego w szkole nie pomyśleli i dali nasze dziecko do klasy na parterze, obok toalet i posadzili w pierwszej ławce z synem Wiśniewskiego. No ch**a. To każdy, każdy głupi może znaleźć.
Winią państwo szkołę za to, co się stało?
Tak.
Tak. No, <laughs> to przecież nie nasza wina, no staramy się chronić dzieci jak możemy, oni stawiają też szkołę w takich oczywistych miejscach.
Rozumiem, rozumiem. No. Świetnie mi się z państwem no. rozmawia, ale niestety to jest program na żywo, czas niestety nam się już kończy, ale na koniec jeszcze taka miła tradycja naszego programu.
Mm. Aha.
Każdy nasz gość dostaje jakiś prezent, niespodziankę.
O.
O.
Może macie państwo jakieś specjalne życzenie?
No to... To, to może, może ja to bym y, chciał po prostu taśmę z tego nagrania, to sobie ją schowam tak, że na pewno nikt jej nigdy nie zobaczy.
O! Tak? A gdzie, gdzie konkretnie?
A nad wejściem w takim Pawlaczyku y, jest taka półeczka zaraz obok biżuterii oszczędności.
A, do końca broniący własnej prywatności. Brawo, brawo. Oczywiście sporządzimy kopię tego programu, dostarczymy państwu, jak tylko będzie gotowe.
No i super, to niech pan do mnie zadzwoni. Ma pan mój prywatny numer.
Znaczy, prywatnego akurat zdaje się, że nie.
Aha, no to proszę sobie zapisać.
Tak?
pięćset osiem siedem dwa cztery
pięćset osiem, siedem dwa cztery, siedem pięć dwa.
siedem pięć dwa.
To może ja powtórzę. pięćset osiem, siedem dwa cztery, siedem
siedem
siedem pięć dwa.
pięć dwa.
pięć dwa.
No dobrze. No to w takim razie wszystko. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za udział w programie. Dziękuję telewidzom. Dobranoc.